Piąty element studio. Klan Przemytników Rzeżuchy Przedstawia przedstawienie pod tytułem: ha? Tele tu biech pedał, Tele tu biech pedał, Tele tu biech pedał, Tele tu pedał, Tele tu beś... pedał, Tele tu hey, hey. dał wszystkim polskim dzieciom. Trochę śmiechu i radości. Miały być bajki, a są pedały. Ej, pedał to w rubelek ćwierćwirek. Ćwi. Pedałem jest Muchomorek i Szwirek Pedał Tytus to pedał Romek i atomek gay A pedofil to paczio miel Reksio pedał, pankraz pedał Smurfy pedał Rumzaj pedał Kucio pedał Mumin pedał Gumiś pedał huli pedał Tiktak pedał Plastuś pedał Panklex pedał Kulfon cool pedał Bonifac pedał Filemon pedał Oleg pedał Lolek też eee, Pedałami są też mi się Wiedzą o tym wszyscy w Zdaje mi się, że uszatek yeah. i puchatek Nawet kurwa puszapek. Jogi, <mum> kolargo, to gejów paczka no? Może pytałem, jest kaczka, dziwaczka. Tyle pedał pedał Tyle tu byś pedał Tyle tu byś pedał Tyle tu pedał Tyle tu pedał Tyle pedał pedał? Hej zły się kaczki okropnie. A Niech te kaczka gańczkopnie piąty element studio. Klan Przemytników żyżuchy Przedstawia przedstawienie pod tytułem ha? Tele pedał Tyle tubi śmedał pedał Tyle tu bis pedał Bumba pedał Tyle pedał no. <śm> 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 Wom dał wszystkim polskim dzieciom <śm trochę śmiechu i radości. Być bajki, ja są pedały, ej Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek Pedałem jest muchomorek i szwirek. pedał Tytus to pedał, Romek i Atomek Gej, a pedofil to papcio miel, Reksio pedał Pankrac pedał, Smerfy pedał runzaj pedał, Gucio pedał mumik pedał, gumiś pedał Uli pedał, Tita pedał plastuś pedał, Panklex pedał Kulfon cool pedał, Bonifac pedał Filemon pedał, Olek pedał Lolek też Eee, pedałami są te <grydziś> Wiedzą o tym wszyscy w PiSie zdaje mi się, że u szatek <grydzi> i puchatek Nawet kurwa, bić puszapek. <grydzi> jogi, kolar, to gejów paczka. Co? Może pedałem, jest kaczka. tu <grydzi> Teletubisz pedał. Teletubisz pedał. Teletubisz pedał. Teletubisz pedał. Um, Teletubisz pedał. No. Tele pedał. No. Teletubisz pedał. No. Tele pedał. pedał. Ja. No. Hey, hey. Gryzły się kaczki okropnie. A niech te kaczki gęś kopnie. Piąty element studio. klam przemytników Żyżuchy, Przedstawia Przedstawienie pod tytułem: Tyle tu byś pedał. Tyle tu byś pedał. Tyle tu byś pedał. tu pedał. tu pedał. pedał. O ile byśmy pedał? O ile byśmy pedał? To dał wszystkim polskim dzieciom po trochę śmiechu i radości. Być bajki, a są pedały, ej Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek Pedałem jest muchomorek i świrek Pedał, tytus to pedał, Romek i Atomek Gej, a pedofil to papcio się Reksio pedał Pankrac pedał, smerfy pedał rumzaj pedał, gucio pedał Mumin pedał, gumisz pedał huli pedał, tiktak pedał Plastuś pedał, panklex pedał Kulfon cool pedał, bonifac pedał Filemon pedał, bolek pedał Lolek też eee, Pedałami są też mi się, wiedzą o tym wszyscy w pisie Zdaje mi się, że szatek i puchatek Nawet kurwa bić puszapek Jogi, kolargol to gejów paczka Może pedałem, jest kaczka, i ład Tyle tu biś pedał Tyle tu biś pedał Tyle tu biś pedał Tyle tu pedał Tyle pedał Tyle pedał Tyle pedał Wyzły się kaczki okropnie. A niech te kaczkę gęś kopnie. piąty element studio. Klam Przemytników Rzerzuchy. Przedstawia przedstawienie pod tytułem no, Tyle tu pedał. Tyle no, tu pedał. No. Tyle tu pedał. Tyle no. tu pedał. Tyle no. tu pedał. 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 ...dał wszystkim polskim dzieciom okay. trochę śmiechu i radości być bajki, ja są pedały, ej pedał to wróbelek, ćwir ćwirek pedałem jest muchomorek i ćwirek pedał, tytus to pedał, romek i atomek gay. a pedofil to papcio miel. reksio pedał pankrac pedał, smerfy pedał jest pedał, gucio pedał mumik pedał, gumiś pedał huli pedał, tiktak pedał plastuś pedał, panklex pedał kulfon cool pedał, bonifac pedał filemon pedał, Olek pedał lolek też eee, pedał, mi są te mi się, wiedzą o tym wszyscy w pisie Zdaje mi się, że szatek i puchatek Nawet kurwa puszapek. Jogi, kolargol to gejów paczka Może pytałem, jest kaczka, dziwaczka, łap Tyle tu pedał Tyle tu byś pedał Tyle tu pedał Tyle tu pedał Tyle tu pedał Tyle tu pedał Tyle pedał Bedą, no. hej, hej. Gryzły się kaczki okropnie. A niech te kaczkę gęś kopnie. Piąty element studio. Klam Przemytników rzeżuchy, Przedstawia Przedstawienie pod tytułem no. Tele tu byś pedał. Tele tu pedał. Tele tu byś pedał. Tele pedał. pedał. Jeden śmieta dał. Tak, no, pedał. jeden dał wszystkim polskim dzieciom trochę śmiechu i radości być bajki, są pedały, ej Pedał to wróbelek, ćwir, ćwirek Pedałem jest muchomorek i świrek Tytus to pedał, Romek i Atomek Gej, a pedofil to papcio miel. Reksio pedał, Pankrac pedał Smerfy pedał, rumzaj pedał Gucio pedał, Mumin pedał Gumisz pedał, Uli pedał tak pedał, plastuś pedał Panklex pedał, Kulfon cool pedał Bonifac pedał, Filemon pedał Olek pedał, Lolek też eee, pedałami są też mi się, wiedzą o tym wszyscy w PiSie zaję mi się, że u szatek <młysza> i puhatek, nawet kurwa, bicie szapek Jogi, kolar, gol, to paczka. Może pytałem, jest kaczka i paczka. tu pedał. Tyle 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 pedał. pedał. Gryzły się kaczki okropnie. A niech tę kaczkę gęś kopnie.